Dzień dobry, jest piąta pięćdziesiąt, a my już jesteśmy po śniadanku, po pakowanku i nie wiem po czym, po kawce, chociaż chyba nie widać. Jeszcze tylko operacja założenia soczewek i idziemy na Kuźnicę, a stamtąd na Giewont. Mamy szlak wgrany w zegarku, jeszcze w telefonie. Zobaczymy, może, może się nie zgubimy. Zobaczę, czekajcie, zobaczę menu. Eee, aktywność, wędrówka, nie. Czy tak, wędrówka, trening, nawigacja, kursy. Kuźnicy Giewont, piętnaście i pół kilometra. pięć godzin pokazuje. Eee, mapa, profil wysokości. O. Eee, czterysta pięćdziesiąt osiem? Coś nie, coś on chyba źle to pokazuje ilość przewyższeń. Nazwa, usuń. Nie wiem ile. Nie wiem ile, ale ileś. Może później sprawdzę, to wam powiem. Także dzisiaj Giewont. Już jesteśmy zaparkowani w Kuźnicach. Tak? W <laughs> Kozińcach?
Kuźnicy.
W Kuźnicy. <laughs> Na bliskim parkingu, chyba najbliższym w ogóle jaki jest. No i co, jest szósta trzydzieści sześć i jest zimno, osiem stopni jakoś około, ale później ma być kilkanaście. No, Poznaniak jakiś. No i tyle, zobaczymy co to będzie.
Dobra, idziemy do kasy, kupimy bilet.
A to jeszcze bilet trzeba kupić?
Szanujemy. No wiesz, no oni się z tego utrzymują, nie?
No, ja nie wiedziałem w ogóle, że jest taka opcja.
Tak jakby, wiesz, cały czas nadzorują szlaki, poprawiają różne rzeczy, zbierają śmieci,
Okej. Znaczy nie, no to jest rzeczywiście, jak teraz mówisz, to jest zrozumiałe.
ratownictwo górskie. Tak jakby, wiesz, korzystasz ze szlaku i rzucasz się na to, żeby on funkcjonował.
No, no podejście pierwsze, znaczy w sumie to chyba cały czas będzie pod górę, z tego co słyszałem. <laughs> Nie wiedziałem, że to tak będzie. Bym przemyślał tą propozycję.
Jakbyś wiedział, to byś nie przyjechał.
Tak, tą propozycję bym przemyślał parę razy jeszcze.
Nie no, na razie spoko. Jestem w profesjonalnych bucikach do biegania. Także na pewno będzie ok. trzy kilometry za nami. Na razie idzie chyba dobrze. Około czternaście minut na, na jeden kilometr. Gdzie jest krzyż? Gdzie jest? A tam jest krzyż. Giewont na horyzoncie. Uff. pięćset metrów tylko przeszliśmy. A czasu sporo minęło. Nagrywam. I zaczął się taki ciężki, ciężki fragment. Jesteśmy już prawie na szczycie, ale niby około czterystu minut jeszcze. A idziemy tam. Prawie sam szczyt. Łańcuchy się zaczynają.
Staniecie sobie tam koło krzyża, tak?
No nie spadnij, bo trochę byś leciała.
Weszli.
No i weszliśmy, no.
Nie.
Tak. Zrobić ci zdjęcie.
I ten y, Mount Everest.
Tak.
Kto to będzie wiedział? Dokładnie.
Dokładnie.
No jest Krzysztof Niebo czy Dawidowi.
Lepiej taki na żywo.
No i zejdzięte. Zesznięte? Zejdziesznięte?
Idziemy na lunchek.
Jak się mówi? Zjedzone. No i zeszliśmy. Dużym zaskoczeniem była pogoda, bo miało być dosyć słonecznie i, i ciepło w miarę, tam kilkanaście stopni. No a tak troszkę padało przez całą trasę, przez co kamienie były śliskie. No i wiało oczywiście, jak to w górach, i chłodno jest, dosyć chłodno. Dobrze mi się szło w tych butach, więc tak jak myślałem, to, to była całkiem dobra decyzja.
Czy mo-, być może, czy one na pewno mają taką zaletę, że są wygodne i można w nich wyczuć pod stopą jakby kamienie i tak dalej. Jest większa kontrola trakcji. Ale w-, oczywiście takie trekkingowe buty też na pewno są dobre, mają swoje zalety. Twardą podeszwę, są, chronią kostkę dodatkowo. Więc no, ale ja, ja nie mam, bo jakbym kupił na parę dni przed, to, to raczej bym żałował teraz, w sensie no musiał być rozchodzony i stopa by mnie na pewno bolała, a jest okej, jest naprawdę okej. W zasadzie nic nie czuję. W, w ogóle same, <clears throat> same podejście na Giewont myślałem, że będzie trudniejsze. Tak naprawdę najtrudniejszy fragment to było te podchodzenie tutaj do, do już końcowego etapu. Ale to było takie po prostu, że no jest, trzeba iść do góry i jest stosunkowo ciężko. Nie było tam żadnych trudności specjalnych. I ta sama końcówka z łańcuchami, no to łatwa też była tak naprawdę. No ale coś innego, tak? Trzeba bardziej uważać, idzie się do góry. No i fajnie jakby piorun nie walnął, hehe. Ale generalnie to nie, nie było to jakoś specjalnie wymagające. Więc teraz czas na powrót do Kuźnicy. Nie wiem, czy zegarek dobrze pokazuje, ale pokazuje jeszcze ponad dziewięć kilometrów. A przeszliśmy prawie osiem. A miało być piętnaście, więc powinno być siedem, a nie dziewięć, ale to tam się przejdzie, tak? Bez większego znaczenia. No co, pierwszy raz jestem na takim szczycie. Dużo ludzi, ale mimo wszystko można znaleźć jakiś taki cichszy kąt, jak teraz ja tutaj siedzę i przemyśleć sobie parę spraw, swoje życie. No i tak pokontemplować piękne okoliczności natury. Widoki są naprawdę fajne, więc polecam dzieciom i pijanym matkom. I kierowcom też. Konrad Paszkiewicz.
Dzięki.
Okej.
Stój, stój. Stój jak stoisz.
I cyk, piwerko. O, dyk. Ty, mi jest tak optymalnie, nie? W stronę ciepłego.
Po prostu rozetnę.
No ja sobie tu rozpiąłem czapkę, zdjąłem. Dobra, ile tu nam zostało? Czekaj, zakręcę to najpierw. Według zegarka, proszę Państwa, zostało nam siedem i dwa kilometry. Źródełko. Chciałem nagrać swoją ostatnią wolę, gdyż okazuje się, że zostało sto metrów, ale w pionie, kurwa. Nie wiem, czy widać, ale tam jest taki czubek. Przez te drzewa się przebija. O! Tam musimy dojść. Ale patrz, to rzeczywiście wygląda jak jakieś zwierzę. Mówię ci, że to nazwa od tego.
O, daj tak.
No, taki wyświecony.
Więcej osób schodzi niż wchodzi. Chyba jest tam nudno.
Dziękuję bardzo. Gorsze jest zejście. Bardzo dziękuję.
Daj radę?
Podejdź Filip, podejdź wejść.
I bokiem trzeba schodzić, to się tak nie ślizga.
Bokiem, bokiem, bokiem schodzić.
No i to tu. A tu. U, niepotrzebnie to robiłem. Już schodzimy do Kuźnic z powrotem. Byliśmy na Sarniej Skale i wcześniej na Giewoncie. Nabite już prawie osiemnaście kilometrów po górach. Według zegarka jeszcze dwa do, do Kuźnic i potem jeszcze kilometr do parkingu około. O, tam ścieżka schodzi w dół. Idziemy czarnym szlakiem. E, trzeba dojść do niebieskiego i wtedy niebieskim już do, do wyjścia z rezerwatu tak naprawdę. Fajnie, fajna ten, e, fajna wycieczka. E, co mnie zaskoczyło, to ja mam lęk wysokości, nie jakiś straszny, ale mam. I, ale tutaj mi w ogóle praktycznie nie, nie, nie przeszkadzał, no bo niby jest, jest wysoko, idzie się wysoko, ale wszędzie jest ziemia dookoła, że tak powiem, więc, więc chyba o to chodzi, że nie czuło się tak tego. Dopiero gdzieś tam, ale jakaś adaptacja, adaptacja następowała, bo jednak jak tam byłem, byliśmy na tych szczytach różnych i tak dalej, to też nie, nie, nie było tak, że się bałem. Więc, więc ogólnie to takie zaskoczenie. Co jeszcze, co jeszcze? W Adidaskach wszystko przeszedłem, myślę, że spoko. Aczkolwiek to się jutro okaże. Tak naprawdę, no znaczy czuję, że coś tam będzie, ale bombli nie mam żadnych. Chyba. Nic sobie nie zrobiłem, żadnej gleby nie było. Więc pozytywnie. Półtora litra wody wypiłem. I bym jeszcze się napił, ale nie ma. I energetyka jednego.
No i coś tam się zjadło na trasie. Jutro plan jest na Kasprowy Wierch, około sto metrów wyżej niż dzisiaj, niż Giewont. No ale zobaczymy, jaka to jest trasa, bo tak nie mam pojęcia, jestem pierwszy raz, więc nie wiem, czy to będzie trudniej, łatwiej, tak samo. Czas na jedzonko. Mordeczki, patrzcie, tu mamy pierogi z bryndzą, czyli takim serem chorolskim.
Z bryndzą. Oscypki z żurawiną.
Oscypek z żurawiną. Chleb ze smalcem.
Chleb z smalcem.
A i to moskol z masłem czosnkowym.
Moskol z masłem czosnkowym.
Piwo czarna krwaga. I to był grzaniec. Smacznego. Jesteśmy już w domku po jedzeniu. Prawie czterdzieści tysięcy kroków wyszło. To mi się jeszcze synchronizuje, ale prawie dwadzieścia dwa kilometry, z czym te ostatnie, ostatnie niecałe dwa kilometry to już tam na poziomie ground level, że tak powiem. No co, fajnie, no zdobyty, zdobyty, zdobyty Giewont i Sarnia Skała, czy jakoś tak. Jutro idziemy na... Kurwa, na co idziemy jutro? Na taką inną górę. Wyższą trochę. Jutro wam powiem zresztą. Teraz idę się myć, zgrywać materiał i srać. Znaczy nie, czekaj, to po to tak, a później, później idę srać i się powiesić. Niekoniecznie w tej kolejności. Możliwe, że najpierw się powieszę, a później zesram.